Gratulacje, to jest MacGuffin. Pewna para utknęła w basenie. Aby się wydostać, muszą stawić czoło głodowi, upałowi, a nawet krokodylowi. Dzisiaj omówię tajski film survivalowy z 2018 roku o nazwie Na rok 6 metr. Na początku filmu mężczyzna o imieniu Day budzi się w osuszonym basenie, leżąc na jego dnie. Ma kilka ran na swoim ciele. Spogląda na dłoń i zauważa, że jest poważnie zraniony. Gdy Day spogląda w dół, widzi krokodyla gryzącego jego nogę. Krzyczy w przerażeniu, gdy stwór zaczyna go ciągnąć. Zaczynają się szarpać, ale Dayowi udaje się strącić zwierzę ze swojej nogi. Oddala się od krokodyla i kilkukrotnie uderza w jego głowę wiadrem. Pies uwiązany na łańcuchu przed basenem szczeka, obserwując zamieszanie. Krokodyl odwraca się i odchodzi, zostawiając Daya w spokoju. Gdy kamera się oddala, widzimy, że Day utknął w głębokim basenie bez wyjścia. Cofamy się o 6 dni. Ten sam basen jest całkowicie wypełniony wodą. Day pomaga przy sesji zdjęciowej odbywającej się w basenie. Do wody wpada sofa, na której pozuje modelka w makijażu Jokera. Dziewczyna Daya, Koi, przybywa na sesję z ich psem, Luckim. Day miał przyprowadzić Luckiego, żeby posłużył jako model w sesji. Day ma cukrzycę, więc idzie na stronę, aby wziąć zastrzyk insuliny, a Koi idzie za nim. Żartuje, że jest w ciąży, co niepokoi Daya. Zabierają psa na sesję zdjęciową, która przebiega nadzwyczaj sprawnie. Ekipa robi sobie wspólne zdjęcie i wychodzi. Następnego dnia Day znów jest na basenie z Luckim. Jest tam po to, by posprzątać po sesji zdjęciowej i zamknąć obiekt, gdyż przez dłuższy czas nikt tam nie będzie obecny. Przed czyszczeniem odpoczywa na swoim materacu wewnątrz basenu. Przyjaciel Daya i opiekun basenu, Mayom, również tam jest, spakowany i gotowy do wyjścia. Wyjeżdża z miasta na najbliższe 3 miesiące i chce się pożegnać. Pociąga za dźwignię, by spuścić wodę z basenu, po czym przywiązuje Luckiego łańcuchem do pobliskiego słupa. Przed wyjściem Day prosi go o zamówienie pizzy. Mayom się zgadza i wychodzi, mówiąc Dayowi, aby szybko wychodził z wody, bo opróżnia basen. Day niestety zasypia na materacu i nie zauważa, jak poziom wody w basenie się zmniejsza. Nieco później budzi go Lucky swoim szczekaniem. Day zauważa, że woda opada, więc płynie w kierunku krawędzi, aby wyjść z basenu. Ale zdaje sobie sprawę, że jest już zbyt nisko, aby wyjść. Day próbuje wydostać się z basenu, ale bezskutecznie. W trakcie tego procesu zrywa sobie jeden z paznokci u ręki. Następnie próbuje pomóc sobie materacem, ale to też nie działa. Krzyczy o pomoc, ale kamera się oddala, pokazując, że nikogo nie ma w pobliżu.
Telefon komórkowy Daya znajduje się tuż przy krawędzi basenu. Nagle zaczyna wibrować i przesuwać się w stronę krańca. Day z radością czeka na jego upadek, gotowy by go złapać. Wtedy właśnie Lucky potyka się do basenu i zwisa z jego krawędzi na smyczy. Day podpływa do psa i pomaga Luckiemu wdrapać się z powrotem przy pomocy materaca. Jego telefon spada, ale zwisa na ładowarce. Day szybko pędzi po niego, ale poziom wody dalej się obniża. Podczas próby sięgnięcia telefonu zrzuca go do wody. Day zamierza zatrzymać spuszczanie wody poprzez przykrycie odpływu swoim szlafrokiem. W momencie, gdy nurkuje, aby się tym zająć, zjawia się dostawca pizzy, aby dostarczyć jego zamówienie. Rozgląda się dookoła i nikogo nie widzi. Chłopak dzwoni więc do Mejoma, aby zapytać go, co powinien zrobić. Ten radzi mężczyźnie, aby zostawił pizzę na miejscu i poszedł. Tymczasem pasek Daya zakleszcza się w odpływie. Dostawca odjeżdża, zanim Day zdąży wypłynąć na powierzchnię. Day wciąż wierzy, że wkrótce ktoś przyjdzie go szukać. Nie zastanawiając się długo, znów zasypia na swoim materacu. Jakiś czas później Koi dociera na basen i nie zwraca uwagi na poziom wody. Wchodzi na platformę i jest gotowa do skoku, gdy Day budzi się i próbuje ją powstrzymać. Zaskoczona Koi ześlizguje się z platformy, uderza się w głowę i wpada do basenu. Day wyciąga ją nieprzytomną, kładzie ją na materacu i używa szlafroka, by powstrzymać krwawienie z jej głowy. Zapadła noc, a poziom wody niebezpiecznie się obniżył. Nikt jeszcze nie przyszedł im z pomocą. Day próbuje zbadać rany Koi i zauważa na swoich rękach kawałek jej ciała. Właśnie wtedy Lucky zaczyna głośno szczekać. Z pomieszczenia dla konserwatorów wypełza krokodyl i rusza w stronę psa. Day zauważa stworzenie i próbuje uciszyć Luckiego. Krokodyl, próbując dostać się do psa, wpada do basenu. Teraz Day utknął w basenie z krokodylem i ranną dziewczyną. O poranku basen już jest całkowicie suchy. Koi wciąż nie odzyskała przytomności, a krokodyl śpi z otwartą paszczą po drugiej stronie. Day nagle zauważa pozytywny test ciążowy w kieszeni Koi i ogarnia, że naprawdę jest w ciąży. Zaskoczony mówi do nieprzytomnej Koi, że wszystko będzie dobrze. Ogląda jej ranę i widzi, że nadal krwawi. Następnie podchodzi do śpiącego krokodyla, który ma w pysku rolkę szarej taśmy. Mejom rzucił Dayowi rolkę taśmy klejącej przed wyjściem. Dayowi udaje się wyjąć taśmę z ust stwora, ale niestety niechcący go budzi. Krokodyl warczy na Daya, ale ten w porę biegnie z powrotem do Koi. Używa taśmy klejącej i kawałka swojego szlafroka, by opatrzyć ranę Koi i powstrzymać krwawienie. Zebrał wiadro pełne wody z basenu, aby mieli co pić. Day ma zamiar otworzyć odpływ basenu i przyczołgać się tunelem na zewnątrz. Otwiera pokrywę otworu odpływowego i wraca, by sprawdzić, co z Koi. Krokodyl wpełza do tunelu, zanim Day zdążył tam wrócić. Day długo czeka na jej powrót, ale po pewnym czasie podejmuje ryzyko i sam wchodzi do odpływu. Następnie czołga się przez tunel i znajduje wyjście, które jest zamknięte od zewnątrz.
Właśnie wtedy krokodyl wpełza z powrotem do basenu i zmierza w kierunku Koi. Day pędzi z powrotem i ciągnie stwora za ogon, ale krokodyl nie reaguje. Koi w końcu odzyskuje przytomność i woła Daya. Odpowiada Dayowi o ciąży, gdy ten stoi obok niej. Znów zapadła noc. Koi odpoczywa na kanapie, która była wykorzystana podczas sesji zdjęciowej. Day zauważa Lucky'ego jedzącego pizzę. Pies zrzuca pudełko z pizzą do środka basenu, do swoich właścicieli. Day i Koi jedzą po raz pierwszy od 3 dni. Czwartego dnia zabrakło im wody pitnej. Day ze zmęczenia traci przytomność na cały dzień. Budzi się w nocy, a Koi na niego patrzy. Day pyta ją, czy krokodyl sprawił jakieś kłopoty. Koi odpowiada, że krokodyl jest samicą, która złożyła jaja. Zaczyna padać deszcz, dzięki czemu mają okazję do zebrania większej ilości wody. Następnego ranka krokodyl zaczyna zmierzać w stronę śpiącego Daya, ale wpada do odpływu przed osiągnięciem celu. Day wpycha stwora do środka i zamyka otwór. Dwójka próbuje rozpalić ogień za pomocą kawałków wysuszonej trawy i okularów Daya. Gotują krokodyle jaja i zjadają je. W nocy próbują wydostać się dzięki sofie, ale nie dają rady dotrzeć do samej góry. Siedzą razem, rozmawiając o różnych rzeczach, gdy nagle Day wyznaje, że chciałaby Koi dokonała aborcji. Załamana Koi policzkuje Daya, gdy ten próbuje ją pocieszyć. Wiedzą, że nie przetrwają na słońcu kolejnego dnia, dlatego postanawiają sprowadzić krokodyla i dostać się do tunelu. Następnego dnia otwierają odpływ, a krokodyl znów wchodzi do basenu. Koi szybko wchodzi do środka, gdy krokodyl idzie w kierunku swoich jaj. Widząc, że jego jaja zostały skradzione, atakuje Daya. Dayowi udaje się jednak uciec do tunelu i zamknąć go, zanim dopadł ich stwór. Day nie zrobił sobie zastrzyku insuliny od kilku dni i zaczyna chorować. Przez otwór odpływa, widząc strzykawkę z insuliną, którą Meją położył na pobliskim stole. Day próbuje użyć sznura z drutu, by dosięgnąć ją, ale zamiast tego zrzuca ją i rozbija na kawałki. Para rozpacza, ponieważ nie mają dla siebie żadnego ratunku. Day zauważa, że na podłodze leży jego walizka z insuliną. Okazuje się, że Meją przypadkowo wyrzucił ją do wentylacji. Wstrzykuje sobie lekarstwo. Później dwójka zauważa lecący nad basenem spadochron. Day prosi Koi, by użyła beczki do zamknięcia wejścia do tunelu, a sama wychodzi, by wezwać pomoc. Gdy wrócił do basenu, zrozumiał, że spadochron był tylko dziecięcą zabawką. Krzyczy o pomoc w nadziei, że ktoś go usłyszy. Silny wiatr sprawia, że druciany wieszak na ubrania wpada do basenu. Day próbuje się po nim wspiąć i z zadowoleniem stwierdza, że drut utrzymuje jego ciężar. Jego dłonie są poranione, ale nie przestaje się spinać. Właśnie wtedy, gdy już ma dosięgnąć krawędzi, drut się zrywa, a on spada z powrotem. Ranny Day leży nieprzytomny. Budzi się szóstego dnia i patrzy na swoją zranioną dłoń. Tak samo jak w pierwszej scenie filmu. Krokodyl ciągnie Daya za nogi. Udaje mu się uwolnić i doczołgać do kanapy, ale noga go boli, więc odpoczywa przed powrotem do Koi.
W nocy zaczyna padać deszcz, ponieważ tunel jest zablokowany. Miejsce, w którym znajduje się Koi, zaczyna zalewać woda. Wali w beczkę, by przywołać Daya z powrotem. Day na szczęście to usłyszał i wpełza do tunelu. Tym razem postanawia udać się na drugi koniec tunelu, gdzie również znajduje odpływ. Jakimś cudem udaje mu się go otworzyć i szczęśliwie wychodzi na zewnątrz. Szybko jednak ogarnia go rozczarowanie, gdy okazuje się, że obiekt posiada dwa baseny, więc po prostu dostał się do drugiego. Jest tak samo głęboki jak pierwszy i nie ma z niego wyjścia. Są już tutaj siódmy dzień. Dwie osoby przychodzą na basen w poszukiwaniu swojej zabawki przypominającej spadochron, ale zarówno Day, jak i Koi są poza ich zasięgiem wzroku. Wchodzą do basenu przez drabinkę i biorą swoją zabawkę. Krokodyl jest ukryty pod kanapą, więc nie mogą go zobaczyć. Day słyszy rozmowę mężczyzn i woła o pomoc. Kiedy wychodzi z odpływu, nikogo już nie ma, ale drabinka została. Znów zaczyna padać, a on utykając idzie w kierunku drabiny. Krokodyl atakuje Daya, zanim temu udało się dotrzeć do drabinki. Miejsce, w którym znajduje się Koi, jest już prawie całkowicie zalane. Krokodyl już prawie dorwał Daya, gdy nagle Koi wyskakuje z wody i zaczyna gwizdać. Widok żywej Koi daje Dayowi zastrzyk energii do życia i w odpowiednim momencie ucieka przed krokodylem. Day ponownie podchodzi do drabiny, ale beczka, do której drabina jest przymocowana, stacza się, wciągając drabinę do góry. Ostatnia nadzieja Daya na przetrwanie przepadła. Właśnie wtedy gwizdanie Koi przyciąga Lucky'ego, ponieważ przypomina mu to gwizdek, który użyto do szkolenia psa. Day ostrzega Lucky'ego, by nie skakał, ale jego wysiłki idą na marne. Biedny pies po próbie skoku zwisa na szyi przez łańcuch, który był przywiązany do słupa. Bezradny Day patrzy i ryczy z bólu, widząc, jak Lucky powoli się dusi. Day następnie traci swoje opanowanie i w przypływie wściekłości w końcu zabija krokodyla, dźgając go kijem. Day jest zdruzgotany po tym akcie, ale musi jeszcze uratować Koi. Zbiera w sobie resztki odwagi i robi coś, na co nigdy by się nie zdobył. Wspina się po martwym ciele Lucky'ego i jego łańcuchu. Day po 7 dniach zmagań wreszcie wyszedł z basenu. Szybko pędzi do otworu odpływu, w którym jest Koi, i zauważa, że jest zalany. Znajduje dużą rurę w pobliżu i próbuje otworzyć odpływ, ale gdy go otwiera, traci równowagę i prawie spada w dół tego samego basenu. Na szczęście udaje mu się zawisnąć na krawędzi i dzięki silnej woli wspina się na górę. Następnie szybko nurkuje i wyciąga nieprzytomną Koi. Początkowo wygląda na to, że Koi nie żyje, ale po reanimacji i sporym wysiłku w końcu udaje mu się ją uratować. Film kończy się, gdy dwójka się uściska. To wszystko. Napiszcie w komentarzu, co myślicie o tym filmie. Subskrybujcie nasz kanał, aby oglądać więcej filmów takich jak ten. Dziękuję za oglądanie.